Co to za świat jest w ogóle, ty? Patrz, diament! O Jezu, gaz, nie! Zostaw, nie bij, nie bij, zostaw. Co to za porąbany stronghold? Dobrze! Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie.
Nie zapomnij zostawić suba z dzwonkiem, żeby nie przegapić nowych filmów. Dodatkowo zachęcam Cię do wsparcia mojego kanału. Do dyspozycji masz różne bonusy, w tym zapisy live. Trzy poziomy wspierania, z czego najtańszy to niecałe 5 zł. Plakietki lojalnościowe i dostęp do emotek. Wspieranie możesz kupić poprzez kartę kredytową lub przez PSC. 5 zł i masz miesiąc wspierania. Pozdro!
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, moi drodzy. Dzisiaj przechodzimy Minecraft, ale przedmioty, które będę wyrzucał, się Tu jest wioska w ogóle! Okej, dobra, nieważne. Oczywiście łapeczkę w górę zostaw, komentarzyk, subskrypcję, jak najbardziej serdecznie zapraszam i lecimy z przechodzeniem Minecrafta. Ale tym razem będzie nieco ciekawiej, ponieważ, o patrz, mam nasionko i mogę rzucić to nasionko i mam dwa nasionka, rozumiesz? I tak wszystko, co się będzie rzucało, się będzie duplikowało. Także myślę, że będzie bardzo, bardzo fajnie. No to ten, 3, 2, 1, intro. Ogólnie bardzo fajnie, że jestem w wiosce, czy tam przy wiosce, ponieważ da mi to w ogóle multum, multum, multum dodatkowych rzeczy. Oczywiście wiadomo, najpierw trzeba zebrać drewienko, więc zbierzmy drewienko i mamy jedno drewienko, teraz sobie wyrzucam i mam nagle, proszę bardzo, dwa drewienka, teraz to wyrzucam i mam nagle, kurczę, cztery drewienka, rozumiesz? I tak mogę rzucać w nieskończoność i duplikować sobie przedmioty. Generalnie bardzo, bardzo fajnie, bardzo sympatycznie. Uuu, jaka wioska fajna tu, tam villagerzy chodzą, tu jakieś góry, doliny, łąki, lasy, w ogóle tam Iron Golem jest dobrze, dobrze, bardzo fajnie. Czy nam się przyda to? Chyba nie. Dobra, zróbmy sobie oczywiście, wiadomo, crafting table. A to działa to z kilofami na przykład? Gdy miał dwa kilofy? Łocie panie! Dobra, nie no, jeden wyrzucimy spokojnie, ale to jest mega, mega spoko, nie? Zdecydowanie więcej kobla potrzebuję. Duplikujesz rzecz, którą wyrzucasz, czyli Ctrl Q, rozumiesz, normalnie wyrzucam, o, już mam ponad stack. No i elegancko, i teraz to ja mogę sobie robić przedmioty, rozumiesz? Zrobimy sobie żelazną siekierę. Jak będę miał żelazo, to będę mógł mieć wszystko wtedy. Hono tu. A, jestem teraz nieśmiertelny, hono, cię dojadę moją kamienną, wcale nie zduplikowaną siekierą, chodź, dawaj żelaza, o i dziękuję, i teraz mamy 5 żelaza, rozumiesz, normalnie, ale co nas to interesuje, jak my zaraz będziemy mieli 10 żelaza i będziemy mieli jeszcze więcej i o to chodzi. Czy to mi wystarczy? Czy tyle żelaza mi wystarczy? A I think wystarczy, dobra. Co my tutaj byśmy sobie zrobili? Oczywiście jeszcze patyczków byśmy potrzebowali, rozumiesz, normalnie, bo co my tutaj mamy? Weźmy sobie, rozumiesz, normalnie, motykę se zrobię, bo pierwsze co oczywiście robię z żelaza to motykę. Dobra, robimy sobie cały secik, rozumiesz, normalnie tutaj pięknie, ładnie, elegancko. I teraz wiecie co zrobię? Teraz wiecie co zrobię? Teraz idę sobie do tego miejsca, bo tu było gdzieś hejbale, ta, idę do hejbali, rozumiesz, normalnie. Zbiorę sobie te hejbale i będę miał olbrzymią ilość emeraldów i w ogóle wszystkiego, rozumiesz, normalnie. I z 15 robi mi się 30 i zrobi mi się teraz, kuwa, 60. No i elegancko, kurde, czekaj. Ono tu, takie dobre trady musisz mieć. Nie, nie te, ty musisz mieć te takie dobre, hono tu. No gdzie ty idziesz, kuźwa? Ty! Hono, co ty robisz w ogóle?
Zostaw, ty tego nie potrzebujesz, tu masz być moim tym. O, i teraz patrz, mam tutaj, rozumiesz, emeraldy, mam 13 emeraldów, co nie? No niby dużo, ale mogę mieć znacznie więcej, co nie? Dobra, czekaj, co ja tu u ciebie mogę kupić? Ty jabłka se mogę kupić, dawaj, kupię se jabłka, 64 jabłek, co nie, bo czemu by nie? Potrzebuję na pewno, no tak, jedzenie se zrobię, rozumiesz, normalnie. Teraz na pewno głodny nie będę, co nie? Dobra. A, ty, ja se mogę w ogóle tarczę zrobić, wszystko. Jakiś lava pool by się przydał albo coś. Łóżko se wezmę, tak, łóżko mi się na pewno jakieś przyda. Flint by mi się przydał. Czy tam jest jakiś gravel? Tam jest jakiś gravel, nie widzę. Zara wrócę villagery, tylko po flinta skoczę, co nie? Bo potrzebuję flintu, panie. Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. O, i tu będzie, rozumiesz, normalnie będzie flincik, daj flinta. Daj, jeden flint mi wystarczy, ja już mam wszystko, co nie? No patrz, nie chce mi dać flint. O, jest flint, właśnie o to chodziło, teraz to wyrzucamy i teraz patrz. I robimy tak, i robimy tak, i mam dwa flintu, rozumiesz? I robimy tak, i robimy tak, i mam kuwa 4, rozumiesz? No i pięknie. Fletching table, rozumiesz? Bo z fletching table będę mógł sobie zrobić więcej tych strzał i wszystkiego w ogóle, także lecimy, lecimy, proszę ja ciebie tutaj. To chcę być moim fletcherem. Tu jest ziomek, chodź, ty będziesz moim fletcherem, tylko to rozwalę. To przecie ci dałem pod sam ryj, no. W sumie wiesz co, mam emeraldy, to se kupię, nie ma problemu w ogóle, to jest tam, wiesz, patyki mi niepotrzebne są w ogóle. A bo ty chcesz, żebym ja łuk kupił, nie ma problemu, mordeczko, ja kupuję łuk, rozumiesz, normalnie. Ruszamy do netheru, rozumiesz, tak? Nie wiem jeszcze gdzie, ale ruszamy do netheru. Trzeba by jakiegoś lawapula znaleźć. Właśnie, ja se, widzisz, wiaderka, żebym se nie zrobił z tego wszystkiego. Ja se zrobię wiaderko. Diamenty fajnie by było znaleźć. Jakbym znalazł diamenty w ogóle, albo netherite, to w ogóle, to już bym se mógł zrobić netherite'ową zbroję, w ogóle wszystko, narzędzia, wtedy by był niepowstrzymany, panie. Dobra, teraz bogowie Minecrafta mi muszą dać lawę, bo ten, dali mi wioskę, ale lawę mi nie chcą dać, no. Ty, no będzie tu jakaś lawa, coś? Ty, szkoda, że tam kowala nie było. Ty, a może był, a może nie było, ty nie wiem, sam już. Jakby kowal był i był obsydian był, to bym se mógł po prostu ten obsydian, wiesz, wyrzucić, wyrzucić, wyrzucić i mieć, rozumiesz, dużo obsydianu, nie? I to by było też bardzo spoko. W ogóle mega dziwny świat, nie? Taki nie wiadomo co, tu jakiś las, tam jakaś wioska. O co chodzi w ogóle? O, ty, kolejna wioska tu jest, co ty gadasz? Jaki dziwny świat w ogóle, ty, tu jakieś kwiatki, tu jakieś tego. Co to za świat mi się w ogóle wygenerował, ty? Ja wam seeda dawałem? Nie dawałem wam seeda, masz. Seeda wam dam w ogóle, bo to mega dziwny świat w ogóle, ty. No patrz, tu jakieś bagna w ogóle, ty, tu kwiatki, co ty gadasz? Co to jest w ogóle? Ty, no fajna wioska nawet, ale kowala to ja tu nie widzę, ty. To jest tragedia, panie, co ja tu mam? Blast furnace tu będę miał, nie? Ta, no będę miał, daj. Daj, co se wezmę, będę miał ten, na przepalanie czegoś tam później, nie wiem. Ty w ogóle właśnie, daj mi jeszcze te hejbale. Ja bym chciał mieć więcej tych hejbali, bo to potem mogą być, wiesz, dobre bloki budulcowe i w ogóle, nie? Czy tam co tam. Widzicie, niby duplikowanie, niby ha, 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 fajnie, fajnie, ale kurczę, jak nie znajdziesz lawy, to i tak się do netheru nie dostaniesz, co nie? No bo to się nie da tak, panie. To tam jakieś, kurde, bagna są w ogóle, ty. No dajcie mi lawę jakąś, ty, bo się wkopię zaraz w ziemię normalnie, bo się zdenerwuję i se znajdę sam lawę. Po ziemi. W podziemiu.
W podziemiach. Tam jest sawanna? Co to za świat jest w ogóle, ty? Jak będzie sawanna, to dobrze, bo będą wioski. O, i może znajdę kowala faktycznie, albo znajdę lava poola, albo... Najdziwniejszy świat, jaki ja w życiu widziałem. Jak jest pustynia, jakbym znalazł tą piramidę, tam może by było złote jabłko i bym se mógł te złote jabłka, rozumiesz, <laughs> kopiuj wklej i to by dobre było, to bym miał dobre jedzenie w ogóle, rozumiesz, regenerację, wszystko tego. Jak ta pustynia jest najmniejszą pustynią, jaką widziałem w Minecraft, naprawdę. To jest wszystko? To jest cała pustynia? Ty, jest kowal, czekaj. Siema, jest kowal, jest lawa, jest ten, dobra i nie ma obsydianu, kurde, ale mam złoto. Patrz, co ja zrobię, rozumiesz, normalnie. Będę miał fluj złota. Dawaj, ja se tu złote jabłka zrobię, ty. Więcej, dobra, chyba żem przesadził. <laughs> Chyba żem przesadził, dobra, czekaj. Będę miał bloki złota, to będę mógł więcej złota mieć, rozumiesz, normalnie. Dobra, chyba jednak znajdę tą lawę, bo tak to, kurde, będę kombinował i kombinował. Jak coś, to mam tu kowala, to se tu wrócę, spoko, nie ma problemu. Ale ja wierzę, że ja znajdę lava poola, albo piramidę, albo coś innego sensownego, nie wiem. Idę do piramidy normalnie, a w piramidzie znajdę... Co ja mogę znaleźć w piramidzie? Diamenty mogę znaleźć w piramidzie. O, to fajne by było, to bym se mógł zrobić wtedy kill-off i chcę wykopać w ogóle obsydian, se pójdę do netheru tak, jak mi będzie się chciało w ogóle, nie? Dobra, co tu ciekawego będzie w tej piramidzie, kurde. Ty, jak tu lawa będzie. Patrz, mam lawę, rozumiesz? Dobra, mam już wszystko. O, siema, creeper, dobra, czej, wybuchnij. Ty, TNT se mogę przekopiować w ogóle, patrz. TNT se przekopiuję i będę mógł wysadzać wszystko dookoła. Pirotechnikiem zostanę. Co tu jest coś potrzebnego? Nie, gunpowder, żelazo, złoto mam. Patrz, diamenty, dobra, wszystko, jestem Kurde, więcej diamentów, dobrze. No i wszystko, dziękuję, dobranoc. Kurde, mam diamenty, rozumiesz, normalnie. Diamentowy set się zaraz tutaj będzie kreował. Se wyjdę tutaj, czekaj, gdzie ja tu wlazłem, ty? Łóżko mam, wszystko mam, nie no panie, kurwa, przecież ja teraz będę bogaty w diamenty, patrz co się dzieje, patrz. Look at this, patrz ile diamentów. Uhu! No i to ja rozumiem, no i tyle diamentów mi chyba starczy. Diamentowy, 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 diament. No kurde, no i pięknie, panie, czekaj, to zdejmę. Boże, za duży mam syf w ekwipunku, czekaj, weto wyrzuć, czekaj, bo za dużo mam rzeczy w ekwipunku. Nie, to potrzebuję. Za dużo emeraldów, panie, za dużo, za dużo wszystkiego w ogóle. Przesyt mam, przesyt mam wszystkich rzeczy, czekaj, to też wyrzucę, to też wyrzucę, to też. Dobra, no i teraz robimy portal, czekaj, teraz portal by się przydał. Tu też rozwalam i tu też rozwalam. Panie, jak ja profesjonalny portal maker jestem, patrz. O, tu se zrobię i tu se zrobię i tam trzeba zabudować. Patrz, jak ja dobry w robienie portalów jestem, patrz, i portal zrobiony normalnie, rozumiesz, dobra. Łuk, strzały mam, diamentowe se. Ty, czemu ja se diamentowych rzeczy nie zrobiłem? Widzisz, żem zapomniał. To ja na jakichś żelaznych <laughs> będę cisnął, nie? Jestem zadowolony. Mogę już iść? Będę miał budulca trochę, wiem, bo ja budulca potrzebuję do netheru, nie? O, rozumiesz, normalnie, z bloków złota. Gdzie z bloków złota? Czekaj! Jak ja powinienem bloki diamentów zrobić? Bloki diamentów i będę se mógł budulca mieć bloki diamentów. Się buduje z diamentów, a nie jakieś tam, kurde, dyrdy małe, rozumiesz? Gdzie jakiś kobel? Pa, diamentami się będę budował, dobra.
Gdzie ta moja zapalniczka? Tu jest zapalniczka. Ale będę mógł handlować z piglinami. Uhu, perełki normalnie nadciągam. I gdzie ja jestem? No oczywiście, że gdzieś w dupie. Dziwne miejsce bardzo. Klina, żebym wiedział, gdzie jestem. Dobra, no i lecimy, rozumiesz, normalnie. To bogatemu zabroni, nie? Tu jest jakieś przejście? Halo? Ty, co to za nether mi się... A nie, dobra, jest przejście jednak. Dobra, czekaj. O Jezu, jakie dziwne. Czekaj, zejdę se w dół trochę. Czekaj, bo lawa i tak mnie może zabić. Ty, ljaj, ty nie kozacz, bo nie masz potek na odporność na ogień, rozumiesz? Dobra, ty, pigliny by mi się przydały. Halo, są jakieś pigliny? Ty, piglin. Nie tak, bo tu sztabki czy chcesz. Piglin, hono tu. Masz, kuźwa, złoto. Więcej złota, so much złoto. Hono tu, okruszki złota ci rzucę, chodź. Więcej złota, chodź. Rzuć jakąś potkę na odporność na ogień, enderperłę, coś będę miał, nie? Tego nie potrzebuję. Kuźwa, i teraz ty, ja będę to rzucał, to się wszystko duplikuje, panie. Dał mi obsydian, ta, mam obsydian, no i super, będę miał obsydianu, zara dużo. Będę se mógł potem wyjść z netheru, nie? Gdziekolwiek tylko będę chciał. Bloki mam, jedzenia mam, wszystko, kurwa, wszystko mam, ty. Rzuć mi te. Potki mi rzuciłeś, czy to rzuciłeś? Ta, rzucił potkę, ty, to ja jestem niepowstrzymany teraz, patrz. Tu se potkę wezmę, patrz. I będę miał dwie potki. I teraz będę miał cztery potki. Enderperłę, jedną enderperłę potrzebuję i będę miał wszystko, nie? Ty, ile tu piglinów przyszło. Czekaj, macie złota więcej, patrz, wam wyrzucę normalnie. Handlujcie. Handlujcie z tym, so much złota. Ja mu bloki wyrzuciłem chyba, nie o to mi chodziło. Masz, kuźwa, więcej, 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 więcej. Nie bijcie mnie, kuźwa. Nie bijcie mnie, bo ja dobry jestem, ja wam złoto daję. Nie, nie bij. Dobra, czy są tu enderperły jakieś? O Jezu, gaz, nie! Zostaw! Zostaw, nie wolno. Boże, ile tu jest rzeczy na ziemi. O, potka też kolejna, se wypiję normalnie. Enderperły potrzebuję. Halo, jedne enderperły chociaż. Boże, tyle złota i żadnych enderpereł, chyba se jaja robicie. Weź ty se daj na wstrzymanie, ziomek! No idź se! Nie bij mnie. Nie bij mnie, kuźwa. Enderperły! Enderperły! Masz enderperły? Ty no jedne enderperły potrzebuję. Ała, nie, masz złoto. Macie więcej złota. O, jest enderperła, dobrze, tak. Jestem uratowany, czekaj. Mam enderperły, super, fajnie. No to już mam, kurczę, wszystko. Idę se stąd, nara. Złota już nie będę potrzebował. Dobra, czekaj, idźmy z tym złotem, idźmy z tym złotem. Idźmy z tym, idźmy z tym. Diamentów tyle nie potrzebuję. Po co mi tyle diamentów jest, panie? I tak się robi biznes, kurde. Dobra, to teraz lecimy w takim razie enderperłą. Coś tu będzie ciekawego? Musi być tu coś ciekawego. Ty, ja twierdzę muszę znaleźć. Bo bez twierdzy to dupa będzie. Tam se polecę. Can I find a twierdza? Tutaj? O mój Boże. Jak tu nie ma twierdzy żadnej? Twierdzę potrzebuję. O, jest twierdza, widzisz, dobrze, o to chodziło, tak jest. I teraz to my się rozumiemy, rozumiesz. Dobra, czekaj. Mam potkę jeszcze? Ja bym se musiał tam jakoś przejść, a to jest daleko strasznie, czekaj. Tam przejdę. Dorzucę? Dorzucę, dorzucę, na pewno dorzucę. Jest, dorzuciłem, dobrze. Dobra, czekaj, mam enderpereł, mam. Mam potkę, mam, dobra, hej! I se będę się teleportował się będę. Dorzucę.
Au! Zaraz się spalę w lawie i tyle będzie. Wszystkie moje osiągnięcia pójdą w cholerę. Dobra, czekaj, bloków potrzebuję. A! Płyń! I se wchodzę na górę. I o to chodziło. I tak to się robi. O nie, tu blazy są. Ała, nie! A, Jezus Maria. Wziął mnie, uderzył. Wziął mnie, strącił, no. Moje diamenty, kuźwa. Moje diamenty! Wziął mnie, strącił. Jak ty śmiałeś? Proszę mnie nie strącać. Ja próbuję wejść tu. Dajcie mi wejść. Boże, jakie to wysokie jest. Hono tu, dawaj mi tą. Dawaj tą pałeczkę tą. Nie dałeś? Nie dałeś. Ty, dziadu, ty. Też nie wyrzucił. Nie, no co jest, kuźwa, z tymi dropami, ty? Boże, nie bij. Nie bij mnie, Boże, gdzie są moje złote jabłka? Biją mnie niedobre moby. No wyrzuć, że. No nie wyrzucił. Czemu nie wyrzucają pałek? Ała, boli, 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 nie, nie, nie bij. Diamenty, wow. Lecę. Hono tu. No nie wyrzucił. Nie, zostaw mnie, zostaw, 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 nie wolno. Zostaw, nie bij, nie bij, zostaw, nie. Ja tu przeskoczę i nic mi nie zrobisz. A i co? Gdzie jest spawner jakiś w ogóle tych blazów, ty? Dawaj mi pałkę. Co jest, kuźwa, z wami nie tak? No nie wierzę w to po prostu, ty. No drop mobów jakiś zepsuty jest. Can you dać mi pałkę? Blaze'a. Daj pałkę. Daj pałkę. Jest, dał pałkę, tak jest. No i teraz to my się rozumiemy i teraz to jest wszystko picobello, patrz. O, teraz se mogę wrzucać, rozumiesz? Dobra, to ja stąd idę w takim razie. Ja już tu nie potrzebuję być. Tu se zrobię portalo i tu se zrobię portalo. No i pięknie mamy portalo, idę stąd. Nara! Dobra, gdzie ja jestem? W cave'ie jestem. Czemu jestem w cave'ie? Łóżka nie mam w ogóle mojego. Halo, moje łóżko. Kurczę, ja łóżka potrzebuję, ty, ja łóżka nie mam. Czemu ja muszę być w jakiejś kopalni? O, jest. A bo to ocean jest w ogóle. Te, bo się utopię zaraz. Nie, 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 bez takiej mnie tu. Dobra. He! Lecę tam na ląd. Ha! Dorzucę. Nie, nie dorzuciłem. Siemano. Nara. I teraz te oczy kresu jeszcze muszę se przetentegować. O, tak jest. Pięknie, dobrze. Ty, czekaj, jakbym mógł se zdobyć nitki, to bym se zrobił łóżko, nie? To by nawet dobre było. Dobra, ale mam to. Rzucam. W którą stronę? W tamtą. Dobra, lecim. Najgorzej, że łóżka nie ma. Jak miał łóżko, to bym mógł sobie przewinąć noc, dzień, coś tam. Dobra, to będzie w tamtą stronę na pewno. Ty, ale wy wiecie, że jak ja zginę teraz w walce ze smokiem, to dupa. Bo ja nie mam łóżka w ogóle. Chodź, daj mi nitkę. Jedną nitkę potrzebuję. O, no i jestem uratowany. Dobra, dziękuję. Tamtą stronę, dobrze. Gdzie to jakie kordy będą w ogóle, ty? Tu jakieś 1300, tu 4700 coś. Ja nie wiem, jak tu się szuka na takich kordach. Nie gadaj, że to tutaj. Co? Jest to jakiś cave? No patrz, leci w dół. Tu się wkopię normalnie, rozumiesz, nic nie widać. Może nie tak bezpośrednio w dół, ale lecę w dół. A, tu jest! Ty, podwodne te. Nie giń. A! Dobra, jestem. Jestem. Tu dziwnie jest. Jezu, ile tu zombie jest. What pitul się, what pitul. O mój Boże, co tu się dzieje? Co to za zebranie? Teraz portal. Muszę znaleźć portal. O, oj, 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 oj.
Oj, oj, strzelają. Portal, dej portal. Halo? Tam się świeci, tam będzie portal. Znaczy tu jest skrzynka. Patrz, enderperłę znalazłem. Jupi! Przyda się. Ty, no portalu nie ma. Gdzie jest portal? Błądzę tu już tak długo. Co to za porąbany stronghold? Nie no, ja tu byłem w niecałe pół godziny, kuźwa, i teraz już jest 40 parę minut i ja szukam cały czas portalu. To jest porąbane, ej. No i ślepy zaułek, no chyba se jaja robię. Gdzie jest kuźwa portal? Najgorszy stronghold, jaki ja widziałem. Boże, mobów tyle, że masakra. Jest portal! Się naszukałem tego, kurde, gdzieś od drugiej strony w ogóle szedłem. Wyrzucamy do lawy wszystko, bo to za dużo rzeczy mam. TNT, może ja TNT wysadzę smoka, co? Dobra, dawaj ten portal, pyk, pyk, pyk. Portal odpalony. Zduplikujemy se TNT i wysadzimy TNT. Dobra, mam, lecę. O kuźwa, czekaj, bo tu się muszę podbudować. Ze złota, bo czemu by nie? Jestem smoczek, siema. Muszę ci wieżyczki zestrzelić, co nie? Dawaj te wieżyczki. O, trafiłem w ostatnim momencie. Dobrze, dobrze. O, te są niskie, takie mi się podobają, takie lubię. Takie lubię, bo takie trafić mogę. Dobrze, zestrzelone, super. Czekaj, bo żem smoka trafił. Wieżyczkę miałem trafić. Smok, nie zasłaniaj wieżyczki. Czekaj, wyrzucę mu TNT. Patrz, podpalę, idę. Wybuchnie, patrz. Jeb, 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 jeb. Uuu, ty to damage mu dało dobry. Podoba mi się to. Ała, nie bij. Nie bij. Nie bij, nie wolno. Nie bij, nie wolno. Dawaj to TNT. Patrz. Wybuchaj. Dobrze. Tylko on się regeneruje, kurde. Czekaj. Nie bij. Edek, nie. Edek, Edek, nie. Edek. Czekaj, bo on tu będzie leciał zaraz. Nie bij, Edek, kuźwa no. Zostaw, że nie rusz. Czekaj, ja tu muszę. No nie, no czemu mnie wszystkie endermany atakują? Patrz. Zeszczel. Dobrze, zeszczelona, jeszcze ta. Dobrze, jeszcze te ukryte takie. Nie mogę trafić. I teraz pa, go tutaj normalnie załatwię. Patrz, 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 patrz. Wszystko tu mu wyłożę, wszystko. Wszystko dookoła mu tu wyłożę. Będziesz kuźwa zbity smok, ja ci mówię. Ała, nie bij. Ała, nie, nie, to ja nie mogę być bity. Idę. Idę. Wybuchaj smok. Tak. Wybuchaj. To... Kuźwa, wyrzuciłem go w kosmos, nie o to mi chodziło. Jezus Maria, ile endermanów. A! No. No. Zostaw mnie. Zostaw, nie rusz, zostaw. Zostaw, nie rusz, zostaw, nie rusz, zostaw, nie rusz, zostaw, nie rusz. Zostaw, nie rusz. Zostaw, nie rusz. Co wy chcecie ode mnie, kuźwa? No wściekliście się, czy co? Zrobiłem wam ja co złego. Czemu to na smoka nie zadziałało? A nie, bo on się regeneruje jeszcze. Kurwa, tamtego, że mnie zestrzelił. Zeszczel! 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 Jest zestrzelony, dobra, teraz już nie masz ratunku. Teraz już będziesz pokonany, ja ci mówię. Kurde, nie mam TNT, muszę zduplikować. Boże, co ja włączam? Duplikuj. I teraz normalnie... Ała, nie mogę podejść. Zlatuję, zlatuję. Patrz, podpalam, idę. Tym razem zginiesz. Tak! Nie zginął. Why nie zginął? Czekaj, bo nie mogę do niego się dostać.
Po głowie. Gdzie on tam poleciał? Przeteleportował się Roman. Ej, idź se. On powinien ginąć od razu. Czekaj, wyłożę ładnie, elegancko tutaj wszystko. Tu ci wszystko wyłożę. Powiedziałem, kurna, że cię TNT pokona, to cię pokona TNT. Najbardziej emocjonująca walka Ender Dragona. Ta ile cię będę strzelał? Zlatuj na ziemię, ty. Łuk se połamie zara, kuźwa. No, zlatuję, dobrze, dobrze, o to chodziło. Edek, odejdź stąd, bo zaraz będziesz się na mnie wściekał. Czekaj, poczekam, poczekam, poczekam. Podpalam, idę, uciekam. Będzie bum, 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 dobrze. Dobrze. Jeszcze jedna taka salwa i zginiesz. Nie, Edek. Edek zostaw. Edek zostaw. Edek nie. Edek, dawaj, wybuchaj. No, jeszcze trochę. Tak. No nie, kurde, odleciał. Dobra, tym razem zginie już na pewno, tylko muszę to wyłożyć wszystko. Dobra, teraz czekamy elegancko, żeby zleciał. Tym razem giniesz, kuźwa. Patrz. Patrz. Jeee, rozwalony TNT, kuźwa. <laughs> Woo! No jakaś oryginalna forma, rozumiesz, normalnie, wiesz, rozwalenia smoka, co nie? Ale mam expa normalnie, rozumiesz, dobra. Dziękuję bardzo, wskakuję do portalu. Dziękuję serdecznie, moi drodzy, za oglądanie. To by było na tyle w tym odcinku. Bardzo serdecznie dziękuję, bawiłem się bardzo fajnie, mam nadzieję, że wy też. Fajny ogólnie datapack, w opisie go to wam wrzucę, to sobie będziecie sami mogli pograć. Duplikator mode, datapack, bardzo fajny, bardzo się fajnie bawiłem. Dziękuję serdecznie, łapeczki w górę, komentarz, subskrypcje, wszystko rozumiesz normalnie. Widzimy się w kolejnych odcinkach na moim kanale. Do następnego, trzymajcie się, miłego dzionka wszystkim, pa pa!